Cześć, witajcie bardzo serdecznie w nowym filmie na kanale Lakierowniczka. Dzisiaj wracamy z serią nowości do paznokci na rynku kosmetycznym, czyli wszystkie produkty, które w poprzednim miesiącu zostały wprowadzone na rynek. Tym razem trochę podwójny odcinek, ponieważ pojawią się tu nowości nie tylko styczniowe, ale kilka takich fajniejszych, większych grudniowych kolekcji również dołączę, ponieważ nowości grudniowych nie było, więc lista tych produktów jest całkiem długa i zapowiada się, że w tym roku również co miesiąc ta seria będzie kontynuowana. Dodatkowo chciałabym też w tym roku otworzyć się na dużą ilość nowych marek, testować je dla Was. Już 3 czekają zamówienia w kolejce. Kupiłam kilka produktów, które myślę, że Wam się spodobają. Mam już też dwie firmy takie zupełnie nowe na mojej liście, więc mam nadzieję, że uda mi się to wszystko w najbliższym czasie zrealizować. A teraz przypominam Wam, w opisie wszystkie produkty są wymienione. Jeżeli chcecie któryś z nich znaleźć, wystarczy skopiować sobie nazwę, wpisać w wyszukiwarkę i bez problemu znajdziecie te produkty. W opisie również są aktualne kody rabatowe na wszystkie produkty spisane. A teraz zapraszam Was na wszystkie nowości stycznia i grudnia. Jaka pierwsza marka Madam Glam, która wprowadziła w grudniu jedną kolekcję, ale ja skupię się na tej styczniowej, która nazywa się Windy Layover i znajduje się w niej 10 kolorów bardzo zróżnicowanych. Mi w oko wpadł taki ładny turkus oraz kolor musztardowy, które fajnie razem by się nawet komponowały. Marka SPN i produkty bardziej żelowe. Pierwszy jest to Milky Boomer, taki żel, który jest stworzony właśnie do tworzenia takiego baby boomera, a właściwie do takiego cieniowania, które ostatnio Wam pokazywałam. Mleczny kolor cieniowany ze srebrnym brokatowym. I nawet na tej grafice marki macie pokazane cieniowanie właśnie mleczno-złote, więc myślę, że ten produkt do tego sprawdziłby się jeszcze fajniej niż lakier hybrydowy. A drugie nowości to są Rubber Gel, bazy kauczukowe, a właściwie żele kauczukowe w 3 nowych kolorach. Oni już mieli je wcześniej w ofercie, teraz po prostu pojawiły się 3 dodatkowe nowe kolory. Palu Cosmetics, kolekcja Petersburg, bardzo jasna kolekcja, 7 pastelowych kolorów, wszystkie w takich chłodniejszych odcieniach i zobaczycie, że takich kolorów właśnie w chłodnych pastelowych odcieniach jest w tym miesiącu całkiem sporo. W całej tej kolekcji znajduje się jeden błyszczący, taki też przygaszony odcień koloru srebrnego. Marka Molly Lac i tutaj mamy dwa fajne, bardzo fajne produkty. To są tak zwane płynne złoto i płynne srebro. Mamy tam kolor złoty i kolor srebrny faktycznie. Buteleczki są bardzo ładne, czarne, takie bardzo luksusowe i odcień srebra i złota również zapowiada się całkiem fajnie, więc tutaj coś bardzo mocno błyszczącego.
PB Nails, kolekcja limitowana Drop 2.0, 3 kolory w odcieniu różu, fioletu i takiego zgaszonego szarego, taki nietypowy dosyć odcień szarości. I to jest kolekcja limitowana, którą możecie zobaczyć i w połysku, i w macie. Chiodo Pro, kolekcja Glamorous i tu mamy efekt flash. Będzie tego znacznie więcej w dzisiejszych kolekcjach. Tutaj jest pierwsza, w niej mamy 9 i wszystkie mają efekt tego flasha. Kolory są bardzo zróżnicowane. Srebro, złoto, ale mamy też ciemną czerwień, taki prawie czarny kolor, więc jest też dużo tych bazowych, takich podstawowych właśnie, jak tutaj jest też rose gold kolor. Bardzo ładny i bardzo mocno błyszczące. Efekt flasha już pewnie znacie, jeżeli nie, no to wystarczy sobie wpisać i jest tego teraz całe mnóstwo, praktycznie każda marka ma już w ofercie kilka propozycji. Słowianka, kolekcja grudniowa, która nazywa się Green Treasure, 6 odcieni zieleni i pokazywałam Wam 3 z tych kolorów na moim Instagramie. Nawet jest post z taką stylizacją wykonaną przy użyciu tych dwóch kolorów, ponieważ one były moimi świąteczno-sylwestrowymi paznokciami. Następnie kolekcja tegomiesięczna, czyli kolekcja, która dosłownie pojawiła się parę dni temu, Instastyler, i to jest kolekcja 10 kolorów, w skład w której wchodzi 5 pastelowych właśnie w takich chłodnych odcieniach kolorów oraz 5 kolorów właśnie z efektem flasha. Mamy srebrny, złoty, czarny, czyli też takie bardzo bazowe odcienie. Jeżeli chodzi o te, to ja mam 5 kolorów z tej kolekcji i pokazywałam Wam je już na Insta Stories, więc możecie sobie zobaczyć, bo osobiście bardzo się cieszę, mam akurat kolor srebrny, kolor złoty, więc te kolory, które są no najbardziej takie klasyczne, podstawowe. Jeżeli chcecie kupić sobie jeden, dwa efekty flasha, to te na pewno będą takie najbardziej po prostu pasujące do praktycznie każdej stylizacji. Słowianka oprócz tego wprowadziła też formy, którymi możecie przedłużać paznokcie przy użyciu akrylożelu, ale w takim innym trochę kształcie. Żele konstrukcyjne z efektami, 3 różne efekty, mi się podoba taki czarny z drobinkami i myślę, że te żele fajne by były do Frencha konstrukcyjnego właśnie z taką brokatową końcówką. No i produkt, który najbardziej mnie zaciekawił w grudniu i jak tylko się pojawił, to od razu go kupiłam, to jest Nail Art Pen, czyli taki cienki pisaczek w kolorze czarnym, który dogłębnie już dla Was przetestowałam. Możecie sobie zajrzeć do tego filmu, podlinkuję go Wam i tutaj, i na dole w opisie. Co ważne, była też możliwość zobaczenia go w zdobieniu walentynkowym w zeszłym tygodniu, więc zapraszam Was do tamtego również filmiku. Będziecie mogli zobaczyć, jak pracuje się tym pisakiem, bo wiadomo, że co innego jest na wzornikach, a co innego jest na płytce paznokcia.
Idziemy dalej. Sunflower kolekcja Flashing Silky Cat Eye. To jest kolekcja 4 kolorów z efektem flasha. Ona nazywa się Cat Eye, ale powiem Wam, że na tych wzornikach, co marka wstawiła, ja tego kociego oka tam nie widzę. Być może jest ono na tyle subtelne, być może nie uchwycili go. Na tych próbnikach takich macie te kwadraciki. Tam widać taką delikatną smugę, ale już na tych wzornikach niekoniecznie, więc albo to jest kocie oko w tak delikatnym tylko podtonie, no bo myślę, że inaczej nie nazywaliby tak kolekcji. Victoria Ven Magic Charm to jest kolekcja grudniowa, która była wypuszczona w okresie świątecznym, więc tam idealnie pasowała, bo mamy same brokaty, bardzo klasyczne. Czerwień, srebro, złoto i rose gold. To są kolory, które po prostu trzeba mieć, więc jeżeli ktoś chciałby uzupełnić, no to to, że to była kolekcja świąteczna, nie oznacza, że nie możemy tych kolorów używać przez cały rok. W temacie brokatów na pewno mocno poszła marka NeoNail. Pierwsza kolekcja Carnival Cities to była kolekcja 10 aż kolorów. Wszystkie są brokatowe i mamy dużo klasyków. Srebro, złoto, czarny, brokatowy, rose gold, ale są też takie bardziej nietypowe odcienie. Pudrowy róż, taki kobaltowy, niebieski i fiolet. Oprócz tego pojawiło się całkiem sporo nowych frezów, 6 do opracowywania skórek i 2 do ściągania masy w różnych kształtach i w różnych strukturach. Pojawiła się też nowa baza, która nazywa się Pre-Base i to jest produkt dosyć nietypowy, ciekawy. Nie utwardzamy jej w lampie, ale ściągamy ją przy pomocy acetonu. Więc nie jest to coś takiego jak te wszystkie bazy typu Ness miała taką bazę Peel Off. O, to nie jest taka baza, którą ściągamy po prostu, tylko musimy ją jednak zmyć, odmoczyć. Natomiast ja jestem zawsze sceptycznie nastawiona do tego typu baz, bo one nigdy nie wytrzymują tych 2 czy 3 tygodni jak klasyczna baza. Jak coś się tyle łatwiej ściąga, to tyle łatwiej też samo odchodzi z płytki. Więc tutaj jedynie dla osób, którym faktycznie świetnie się te produkty utrzymują, albo dla osób, które po prostu chcą częściej zmieniać stylizację. To myślę, że jest fajniejsze wyjście. No i jeszcze kolekcja Winter Story, to jest 5 kolorów, ale to jest kolekcja z tej serii Simple, czyli wszystko w jednym, aplikujemy tylko kolor i on ma w sobie zarówno cechy bazy i topu. No moje zdanie, wiecie, że jak coś jest do wszystkiego, to do niczego się do końca nie sprawdzi. Dla mnie baza musi i tak pod taki produkt iść, bo on ma za dużo pigmentu i i tak musi iść na niego top, żeby wykończyć, przytrzymać, dać trwałość, ale dać przede wszystkim ten piękny połysk. Więc dla mnie ok, jako zwykłe kolory, ale nie jako wszystko w jednym. Maker, kolekcja Blink Me Up, 6 bardzo roziskrzonych, bardzo błyszczących kolorów.
Ale również kolekcja Essence of Touch, to jest kolekcja 4 różnych zapachów produktów pielęgnacyjnych. Mamy tutaj balsamy, takie kremy do rąk i również oliwki. One są stworzone zestawami właśnie w 4 różnych zapachach, więc coś fajnie pielęgnacyjnego. I kolekcja żeli, która nazywa się Gel and Go, to jest kolekcja 6 różnych kolorów żeli. Wszystkie je możecie sobie zobaczyć na grafikach, bo fajnie nałożyli je nawet na wzorniki. Są też bardziej nietypowe kolory, bo jest taki odcień na przykład fioletu, choć oczywiście ja jak zawsze jestem za takimi najbardziej nudziakowymi żelami. Semilac, dwie kolekcje. Pierwsza zimowa, Festive Wonder Colors. 5 kolorów bardzo zimowo-świątecznych, bo jest czerwień, jest ciemne bordo, nudziak, granat i butelkowa zieleń, czyli kolory chyba najczęściej wybierane w okresie świątecznym. Ale oprócz tego mamy kolekcję nową, Love is in the Nails, 5 też kolorów. I tu bardzo nietypowe połączenie, bo jest jasny, w wersji błyszczącej, czerwień bordo, prawie że czarny kolor i jeden w kremowej konsystencji bez drobinek, takiego intensywnego różu. Nietypowe połączenie, bo jak spojrzycie na pierwszy rzut oka, te kolory niekoniecznie do siebie pasują, ale myślę, że są to takie klasyki, że wielu z Was się po prostu spodobają. Semilac jeszcze wprowadził topy Sprinkles i to jest top w wersji z białymi drobinkami i z czarnymi drobinkami, czyli uzupełniają, doganiają braki, że tak powiem, bo już większość firm faktycznie te produkty wprowadziła. Następnie Xmas Collection, to jest kolekcja typowo świąteczna marki Reforma. Mamy tam tylko 3 kolory, ale to są bardzo ładne odcienie ciemnej czerwieni z jaśniejszymi czerwonymi drobinkami. I ja po prostu taki jeden kolor miałam marki Vogo i wiem, że rewelacyjnie się sprawdzał i dużo osób go często wybierało. Więc postanowiłam tą kolekcję koniecznie tutaj umieścić i dać Wam znać, bo to są bardzo eleganckie odcienie i no po prostu są często wybierane. Oni wprowadzili też 2 nowe kolory i to jest taki różowy, ale taki bardzo chłodny odcień różu i taki transparentny kolor. Oba mają wielowymiarowe, różne drobinki w sobie. I jeszcze kolekcja Winter Freckles, 3 kolory z czarnymi drobinkami, jaśniutkie, pastelowe, mamy mleczny, biały i kolor nudziakowy. No jak widzicie, firmy jeszcze niektóre dodają te czarne drobinki. Większość już ma wprowadzone kolejny tak jakby trend po tych czarnych drobinkach, czyli efekt flasha. Zobaczymy, co będzie kolejnym trendem. Marka Kinetics i tu właśnie ten efekt flasha, kolekcja Astro, 8 kolorów i wszystkie mają w sobie właśnie ten flashowy błysk.
IQ Nails stworzył Nails Box, w którym macie aż 23 frezy. Jeżeli ktoś z Was chciałby tak na maksa wypełnić swoje braki frezowe, albo dopiero zaczyna pracę, albo po prostu potrzebuje ich więcej, bo idą po prostu do sterylizacji i nie macie na ten czas frezów, oni stworzyli, to jest limitowana edycja, ale tam znajdziecie dosłownie wszystkie frezy, których potrzebujecie na taką pracę z klientami głównie, bo tych frezów no, jest dosyć dużo. Jeżeli ktoś robi paznokcie sam sobie w domu, to na pewno aż tej ilości nie potrzebuje. Kabos, kolekcja Sparkling Elegance, 3 kolory i to jest seria tych Gel-like, czyli te lakiery delikatniejsze dla płytki paznokcia, dwa błyski i jedno takie winne bordo. Silker dał kolor roku. Oni w ogóle od paru lat już dodają, gdy Instytut Pantone ogłasza kolor roku danego, oni wprowadzają kolor lakieru hybrydowego właśnie o tej samej nazwie. Ma on nawet tą tabliczkę z napisem Pantone. Tym razem jest to Fiolet Very Berry. Ogólnie byłam rozczarowana znów kolorem roku, bo nie przepadam się za takim odcieniem fioletu, a mam wrażenie, że on parę lat temu, z 3-4 lata temu był już taki fiolet. Więc nie wiem, no te kolory się jakoś mało trafiają w mój gust. Chyba ostatni, który był, to był taki niebieski, to już naprawdę było dosyć dawno temu. I kolekcja Stel Beauty, 3 odcienie czerwonego i to już jest kolekcja stworzona z myślą o walentynkach. HiHybrid się rozbudziło i dało nową kolekcję oraz nową frezarkę. Jest to przenośna frezarka w takim różowym odcieniu, a kolekcja nazywa się Upper Sky, 6 kolorów bardzo zimowych. Mamy tutaj głównie odcienie niebieskiego, ale na przełamanie całości jest czerwień oraz pomarańcz. Kolekcja na pierwszy rzut oka średnio do siebie pasująca, ale jak się tak przyjrzymy z bliska, to połączenie koloru niebieskiego z pomarańczem jest bardzo ładnym duetem. Intensywnym, jeżeli ktoś lubi zwracać uwagę na swoje paznokcie, ale bardzo ładnym. Glam Mia, czyli marka Indigo i nowe pyłki. Na początku w grudniu dodali oni 4 kolory, a w styczniu całkiem niedawno była informacja o nowych kolorach pyłków Glam Mia, więc jest ich teraz znacznie więcej. I jeszcze jedna nowość, to są szklane podpórki Artista. Szklana podkładka pod dłonie, żebyście mogli sobie oprzeć je. To jest coś jak te podpórki, taki kształt, tylko że ona jest szklana, przezroczysta, a tutaj na górze ma taki materiał, nie wiem, czy on jest gumowy, tak mi przynajmniej wygląda, w takim odcieniu pudrowego różu. Ogólnie, wizualnie pięknie to wygląda, ale nie mam pojęcia, jak to będzie użytkowo. Czy to będzie się dało czyścić, czy to faktycznie będzie wygodne, taka szklana podpórka. Jestem wręcz pewna, że za chwilę parę osób będzie ją miało i będzie można się dowiedzieć o niej więcej. Myślę, że też ta gumowa nakładka może być miękka na tyle, żeby tą dłoń wygodnie oprzeć i jest ona dostępna w dwóch tak jakby wysokościach, wyższa i niższa. Następnie Nailac, 3 kolory nowe żeli w buteleczce Gel Me Nowe odcienie bardziej wpadające w kolory różu oraz błyszcząca kolekcja 5 bardzo intensywnych, roziskrzonych drobinek, znów w takich bardzo kolorach bazowych, złoto, srebro, czarny, rose gold, czerwień. Ale to nie jest kolekcja z efektem flashu, tylko kolekcja z takimi płatkami aluminiowymi, co sprawia, że to jest taki bardziej metaliczny i bardzo intensywny błysk, ale nie tylko w sztucznym świetle, tylko w praktycznie każdym oświetleniu. Teraz mamy nową markę w nowościach, która wcześniej się tutaj nie pojawiała, Yoshi Professional, a przynajmniej tak wydaje mi się, że tą markę się nazywa i wprowadzili oni 4 żele. Mamy 3 nudziaki i jeden albo transparentny, albo w kolorze białym. No i na pewno jeżeli w kolejnych miesiącach jakieś nowości pojawią się tej firmy, to ona również będzie na stałe wpasowana w ten film z nowościami. Vasco Nails, kolekcja Moonlight i 5 kolorów, które wyglądają praktycznie na czarne z daleka. Jak przyjrzycie się im z bliska, one mają taki subtelny połysk w różnych kolorach. Mamy też kolor złoty, mamy kolor typowo czarny, więc praktycznie czarny kolor, ale ma te subtelne, błyszczące drobinki w sobie. I dodali oni również primer witaminowy. Nails Company Show and Glow. I tutaj chyba największa dawka efektu flasha, aż 17 różnych kolorów. Wszystkie z tym mega błyszczącym odcieniem. Tutaj na pewno znajdziecie wszystko. Jest srebro, złoto, rose gold, ale jest też czerwony, butelkowa zieleń, granat, intensywny róż, ciemna czerwień, fiolet. Dosłownie wszystkie możliwe kolory w wersji z flashem. A druga kolekcja to jej totalne przeciwieństwo, nazywa się Nudie i to jest kolekcja 6 typowych nudziaków. Bardzo ładne odcienie. Jak na pierwszy rzut oka na grafice bardzo mi się podobają. Są i cieplejsze odcienie i chłodniejsze, więc dla każdego się coś znajdzie. Claresa kolekcja Frosty Morning to jest kolekcja 11 kolorów i jak możecie sobie zobaczyć, to jest kolejna kolekcja z tymi chłodnymi odcieniami pastelowymi. Jest ich aż 11, od takich chłodnych, typowych niebieskich po chłodniejsze odcienie różu. Ja ostatnio właśnie kolory Claresa sobie zamawiałam, ale przyznam szczerze, że z tej kolekcji akurat żaden z kolorów mnie aż na tyle nie zaciekawił, żeby je zamówić i zamawiałam głównie z tej poprzedniej, zresztą niedługo zobaczycie. I dodali oni jeszcze pyłki Stardust, 6 pyłków, wszystkie w odcieniu srebra, ale mamy taki prawie czarny srebrny i mamy taki bardzo jaśniutki i dwa pomiędzy tym. Obudziła się również marka Ness i wprowadziła nowość Gummy Cover, 3 bazy kauczukowe, kolor żółty, niebieski i różowy, więc dosyć intensywne i nietypowe kolory jak na bazy. NAIL dodało frezarkę nową, ale dodali również kolor, który nazywa się Very Violet i to również jest kolor taki zbliżony do tego z Instytutu Pantone, czyli tego Very Peri. Kolor bardzo, bardzo fioletowy.
Eclair kolekcja Let's Shine. Następnie B.loves Plates nowy stempel Let's Be Clear, czyli przezroczysty, transparentny stempel. On jest z tych stempli niskich, ale dosyć szerokich, więc mamy dosyć dużą gumę i możemy całkiem spore wzory zbierać. Mistero Milano Dot on Top, top z białymi i top z czarnymi drobinkami. O'Nail kolekcja Time of Love, kolekcja aż 8 różnych kolorów i mamy tutaj i czerwień, i niebieski, i brzoskwiniowe odcienie. Dwie nowe marki, które ja dodałam sobie do obserwowanych ze względów trochę estetycznych, bo bardzo mi się podobały opakowania. I jest to marka Sute Nails oraz Blulu. I obie dodałam sobie, myślę, że z czasem przyjdzie czas na ich przetestowanie. Moira Holo Glitter Mix, dwa pyłki w odcieniu czerwonym i różowym z bardzo dużą ilością różnych elementów błyszczących. El Arto, bazy Elastic, 4 różne kolory. Mam tam brzoskwinie, róż, mamy błyszczący i taki mleczny oraz nowy kolor, żel Shape Control Gel, ale teraz powstał nowy kolor Cover Pink. Nails Professional Choice, kolekcja nazywa się Dear Santa, to jest 12 kolorów, też świąteczna kolekcja, ale piękne odcienie. Znów klasyczne srebro, złoto, rose gold, ale bardzo ładne, głębokie odcienie bordowej czerwieni, takiej wiśniowej. Naprawdę ładne kolory, jest aż 6 ich do wyboru, więc myślę, że każdy wybierze taki swój idealny ton. I do tego dwa nowe topy, Diamonds i Sky High, to są topy z drobinkami, z efektami błyszczącymi. I już ostatnia marka, ale paznokcie, top, który nazywa się Flashmatic i to jest bardzo ładne opakowanie, takie eleganckie, ciemne z elementami złota. I to jest top z efektem flasha, dzięki któremu możecie uzyskać każdy kolor w wersji flashowej. Taki top też w ostatnich nowościach, wspominałam Wam, wprowadziła firma Maker, więc takie topy już się też pojawiają. Oczywiście to nie jest to samo. Ja zawsze mówię, że top z drobinkami, czy top z czarnymi kropkami, czy top ze złotą folią, a kolor, który ma w sobie utopione te elementy, nie da nigdy tego samego efektu, zależy jaki chcecie uzyskać, ponieważ tamten, przez to, że kładziemy dwie warstwy koloru, on jest wystopniowany. Macie te drobinki na samym dole, macie pomiędzy warstwami koloru, macie na drugiej warstwie, więc one są częściowo poprzykrywane jedną warstwą koloru, dwiema. Jest po prostu głębszy efekt. Ale jeżeli zależy Wam na tym, żeby mieć jeden produkt i uniwersalnie go stosować i nie przeszkadza Wam to, że ten efekt będzie tylko taki powierzchowny, no to naprawdę wszystkie te trendy, które wchodzą, jak przed trend na czarne drobinki, na białe, na złote kawałki folii, teraz na flash, w końcu wszystkie one powstają w efekcie tak jakby w systemie topów i można stosować je na wierzch.
No dobra, to już są wszystkie nowości z tych dwóch ostatnich miesięcy. Starałam się jak najszybciej Wam je przedstawić, ale przez to, że były one z dwóch miesięcy, faktycznie sporo i się nazbierało. Jak miałabym na szybko wybrać takie najciekawsze produkty, byłoby mi tym razem naprawdę ciężko, bo było dużo fajnych produktów, ale nie było jakichś takich totalnych zaskoczeń. Może dlatego też, że minęło sporo czasu, od kiedy one się pojawiły, bo na pewno gdybym nagrywała w grudniu, bez zastanowienia powiedziałabym, że ten Nail Art Pen ze Słowianki to jest coś fajnego, bardzo szybko można nim zdobić, w kilka sekund jesteście w stanie trudniejsze zdobienie namalować i maluje się nim nie tak jak cienkim pędzelkiem, tylko tak jak dosłownie długopisem, cienkopisem, to jest to samo. Więc myślę, że ten produkt musiałabym tutaj umieścić. Fajne są też te topy z efektem flasha, bo dają Wam dużo możliwości stosowania ich na wierzch. Podobają mi się bardzo te trzy czerwienie z kolekcji Xmas świątecznej marki Reforma. Bardzo głębokie odcienie, ciemne, ale te drobinki czerwone pięknie je rozświetlają. Ciekawi mnie ta podkładka z Indigo. No fajnie, bo takich teraz elementów trochę zmieniałam wystrój mojego studia, więc przydałyby mi się takie nowe elementy. Jeżeli to faktycznie będzie taka fajna, szklana, ale jednocześnie miękka i wygodna podkładka, no myślę, że to jest zupełnie inny styl niż te wszystkie, które są dostępne w tej chwili na rynku, więc coś na pewno innego, coś fajnego. I myślę, że nie będę tutaj wymieniać jakichś większych faworytów, nie będę przedłużać tego filmu, widzieliście wszystkich ulubieńców, ale jeżeli Wy wybraliście wśród tych produktów coś, co najbardziej Wam się spodobało, coś, czego jesteście ciekawi, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. A może macie któryś z tych produktów i jesteście w stanie już dać znać całej reszcie, jak się sprawdza, jaki efekt daje. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam Was do komentowania, zapraszam Was do obecności, aktywnej obecności pod wszystkimi filmami i widzimy się już w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia!